Siema, z tej strony Karmelowoty. Chciałbym wam dzisiaj pokazać troszkę, co się u mnie zmieniło w FIFA. No i otworzymy sobie 8 paczek, które tutaj dostałem za jakieś tam różne zadania tygodniowe i tak dalej. Więc sobie je otworzymy. No i później wam pokażę, co się zmieniło ogólnie u mnie w klubie. To są srebrne paczki. Też pominiemy w sumie, nie będziemy czekać, co tu dropniemy. No, po prostu to mogą być coś warci zawodnicy, choć oni są niewymienni. Więc dobra. Ani do SBC nawet nie będą. Dobra, pomijemy to. I za chwilę przejdziemy do tych złotych paczek, bo one są ciekawsze. Wow. Ciekawa karta, ma pomalowane sobie, w sensie na swoim zdjęciu ma pomalowaną twarz. Ciekawe, ciekawe. Dobra, mam jeszcze jakąś małą srebrną paczkę. Zobaczymy, co w niej będzie również. Czy będzie wymienna? Nie będzie wymienna. Dobra. Bo jakby była wymienna, no to na przykład on by już pewnie był coś warty, a jednak nie. Albo on, na przykład on, no właśnie. Ten też może nie. No ale są zawsze jakieś końce, nie? Ale teraz przejdziemy do tych paczek, do tej reszty paczek. Tam już nie patrzymy, nie będziemy patrzyli na kolejność, która lepsza. Zobaczymy, co będzie w tej złotej paczce. Mam jakąś zwykłą, świecącą, w sensie świecącą kartę złotą. Żadną specjalną, więc zobaczymy. O, jeszcze Nasri w ogóle on jeszcze gra? No gra. On ma lat w ogóle? No już taki starawy. <laughs> Czekajcie, wymienimy go sobie. O, i 300 monet w zanadrzu. Dobra, quicksell i lecimy z kolejną paczką złotą. Chyba złota. Zobaczymy, co tu mamy. Również chyba nic, tak? Tak. Jakiś bramkarz PSV. Niemiec niech se jest. No a co można tu liczyć tak naprawdę? To jest tylko złota paczka, w której nie ma jakichś kart, w sensie nie ma jakiejś dużej szansy na dobre karty. Otworzymy sobie kolejną. Zobaczymy. Może coś, może się poszczęści, coś trafimy, ale tutaj nie ma co liczyć. W ogóle nie było żadnych ekranów, w sensie ekranów, tak, ekranów. Nie było nawet żadnej świecącej karty, więc no tak średnio. To jest paczka kart jednorazowych. O, przydadzą się, o, nawet ten katalizator, on coś warty chyba, nie? No, tak, ale go sprzedać nie mogę. Dobra, no i mamy jeszcze jakąś paczkę dwóch piłkarzy. Może coś trafimy, może nie. Jak trafimy, będę szczęśliwy, jak nie, również, bo zrobiłem sobie fajnego zawodnika.
do składu. Ale dobra, mamy nic. Może być. Co ja poradzę. Nie wyszło. Ale nawet końców nie ma. Dobra. Nieważne. Dobra, tu się sprzedają zawodnicy. Oni się nie sprzedają. Dobra, nieważne. Niech sobie są. Nie, to nie jest mój skład. Chciałem wam pokazać właśnie mój skład. Wybór składu. No i tak, to jest mój składzik, którym grałem sobie teraz. Tak on się prezentuje. Zrobiłem sobie tego Guardiolę za swapy. Trafiłem chyba wczoraj Laporte. Nie wiem, czy mam to nagrane, ale raczej nie. Zrobiłem SBC o tego pana i zakupiłem Memphisa Depaya, który moim zdaniem po prostu z kotem 5 rozegranych bramek, 5 rozegranych bramek, tak, dokładnie. 5 rozegranych meczów, 4 bramki, 1 asysta. Moim zdaniem bardzo dobry wynik. Tutaj ktoś nim strzelił troszkę więcej tych bramek, no ale też więcej meczy zagrał. Zobaczymy, jak się sprawdzi w lidze weekendowej, ale przejdźmy teraz do tego, co chciałem wam pokazać, ponieważ mamy tutaj skład koncepcyjny. Nie pamiętam, które to było. Ani to. O, czekajcie. Wybór składu. Nie, też nie ten skład. Czyli nie mamy go tutaj. Usuniemy sobie te składy, bo ich już nie potrzebuję. Ten również i przerobimy ten tak, jak chciałem w takim razie. Więc zmieniamy formację. Formację zmieniamy na tą. Nie, nie na tą, sorki. To będzie formacja z 4-5-1, tak? O, mamy właśnie, o tą formację mi chodziło. No i teraz tak, tutaj. No i tak to się tu prezentuje, tylko tutaj robimy. I czekajcie, bo muszę zrobić tak, iż ten pan leci na ławkę. O, proszę bardzo. I tutaj dodajemy naszego nowego zawodnika, czyli właśnie Thiago Mendesza, którego udało mi się zrobić. Ale muszę mu skupić zmianę pozycji, tak? Styl gry? Nie. Styl gry za chwilę. No, damy mu styl gry. On będzie miał artystę chyba, tak? Podania? Nie. No, wolę snajpera mu dać, bo strzały można mu podboostować i będzie dobry zawodnik. Tylko potrzebuję teraz jeszcze karty zmiany pozycji z... Właśnie, czekajcie, muszę jakoś znaleźć tą kartę pozycji. Zmiana pozycji. Będzie to z SP, nie, z SPD na SP. Zobaczymy, jak taka karta pozycji kosztuje. Pewnie z tysiaka około. Więcej? O kurczę. O, jeszcze więcej. 2000 nas będzie kosztowała, 1900 tutaj mamy. Więc zainwestujemy w taką kartę zmiany pozycji i nadamy ją naszemu zawodnikowi. Tutaj on się znajduje. Proszę bardzo. Kilka? A, tutaj. Więc to. On już ma styl gry, więc spokojnie. Teraz tylko damy tak. I chwila, co ja chciałem tutaj zrobić? O, w ten sposób właśnie. Kurczę, o, tak. Tak ten skład się będzie prezentował, gdy będę wychodził nim po prostu do ligi weekendowej, którą zagram sobie, w sensie zagram sobie za chwilę, bo wam tylko pokażę później może jakieś najciekawsze momenty, choć wątpię, ale pokażę wam, jak mi na pewno poszła liga weekendowa i co wbiłem. Może na Discordzie, więc zapraszam oczywiście też na Discorda, zapraszam też do lajkowania tego filmu. Mam nadzieję, że po prostu wam się spodoba. Możecie napisać komentarz jakiś fajny i przypnę wam serduszko. A co do Fast Life'a, tak żeby po prostu was tutaj czymś zaciekawić, bo nie wszyscy tutaj są od tego, żeby oglądać u mnie właśnie ten właśnie MTA. W sensie MTA, tak, FIFA. No, wy oglądacie u mnie MTA. No więc po prostu chciałbym wam powiedzieć, że Fast Life jest cały czas robiony. No i niedługo wleci pewnie pierwszy devlog, lecz musicie chwilę poczekać, bo kończymy akurat bardzo fajny zasób, który chcemy ukazać w devlogu, więc oczekujcie, a ja mam nadzieję, że po prostu jeszcze raz wam się odcinek spodobał, to powiem. Jeszcze raz to powiem, chciałem tak powiedzieć, że odcinek wam się spodoba. No i co, mam nadzieję, że no, dotrwacie ze mną do kolejnego odcinka, więc siemanko i cześć, do następnego.